Złom dobry, moi mili. Mam nadzieję, żeście się nie przestraszyli. Jesteśmy w Caen. Pisze się Caen we Francji. No i prowadzę tutaj życie hotelowe. Spałem sobie. Jedną wadę ma ten pokoik, mianowicie nie ma krzesełka, trzeba siedzieć na łóżku. I tak, jest sobota, 9 marca. Może wywietrzymy trochę. Okej. Jestem sobie w hotelu i kończę moją kawę, którą robiłem sobie w aucie. Pani w recepcji mówiła, że kawa tylko euro 50 tam u nich. <laughs> A ja postanowiłem euro 50 zaoszczędzić i zrobiłem sobie kawkę. Poszedłem do auta zrobić kawkę, tak, i kończę ją właśnie. Z telewizji nie korzystam, ponieważ mam swoją własną telewizję, którą produkuję właśnie. I tak, jest hotel, za chwilę go Wam pokażę z zewnątrz. Jest to fajny hotel. Jeżeli ma łazienkę w pokoju, to jest to fajny hotel, moim zdaniem. I już się rozpakowałem w tej łazience. Będę tutaj uprawiał kąpiele. <laughs> Moi przyjaciele. Tam są moje kosmetyki. I tutaj będę zmywał brud z ostatnich dni. Ręcznik zawsze korzystam ze swojego, nigdy z hotelowego, aby mieli mniej roboty, nie? Aby nie musieli tyle prać i prasować. To jest też ekologia, nie? Także zasłaniam się, bo jestem szczerbaty, wiecie. Pracuję nad tymi zębami. Będą kiedyś wstawione i wtedy czuję się trochę jak ten, jakaś gwiazda show biznesu, życie w hotelach. Moi drodzy, za granicą, na zachodzie. <laughs> No nic, tak. Więc <clears throat> wyjdę sobie przed hotel, pokażę Wam, jak wygląda, gdzie jest moje okno. I obok jest market, Super U, taki francuski. Lidl jest tańszy, nie? Ale do Lidla jest tam ze 3 km, więc nie będę wydziwiał. Tylko pójdę do tego marketu Super U, zrobię jakieś zakupy, Wam pokażę. Ale o czym jest ten filmik zawodowy? Otóż jest kolega, który założył kanał i ma tam już 3 filmiki. Mam nadzieję, że dacie mu taki symbol tam i nazywa się zapuszkowany.10. Znajdziecie go w komentarzach pod moim ostatnim filmikiem, więc pozdrawiam serdecznie kolego. Zostawiłem mu suba, chyba trzeciego, także możecie do niego zajrzeć i Dać mu coś motywującego do działania dalszego. No, a ja kończę kawkę i może nie będę pauzował, tylko skończę ujęcie i potem następne, i potem zakupy. No bo nie chcę mi się iść do auta i tam gotować fasolki, także pójdę sobie kupić coś może na śniadanie. Jakieś francuskie bułeczki, coś takiego. Zobaczymy. Także do ujęcia następnego. Pamiętajcie, zapuszkowany.10 jest w komentarzach tam pod ostatnim filmikiem. Wejdźcie i zobaczcie, co też kolega ten wyczynia. Ptaszunie śpiewają. Pogoda jest taka sobie, moi drodzy, chłodno, ale gołe drzewo tam takie. Jest to hotel Kyriat Direct, coś takiego. Wiele lat jeździłem po Francji i takie hotele mijałem w nocy, spoglądając tęsknie w ich stronę, myśląc sobie, że kiedyś i mi się przytrafi. Przytrafiło się. Moje okno to jest oto drugie jakby. Od tamtej strony, tam jest market Super U. Super U. Tu busik jedzie kolejny chyba do hotelu. Będzie nas tu wielu. Tam stoi mój, ale nie mam nie pokazywać przykaz, więc nie będę pokazywał. No i tak, takie hotele zawsze we Francji są specjalne dzielnice, gdzie one są jakby osobno za miastem. I tu jest tak samo, jest tutaj więcej hoteli w jednym miejscu. To jest ten mój busik tam. Tu mamy jakiś paczkomat Mondial Relay. Tutaj jest można kupić sobie, tak, cokolwiek. O, nawet takie różne rzeczy, jakieś kosmetyki, jakieś coś, baterie nawet chyba. No, zupki chińskie, dezodorant, różne rzeczy. Tutaj <clears throat> napoje i słodycze. Tu jakieś bagietki chyba. Bagieta, tak, bagietka euro 10, płacisz i bagietka wychodzi. Tutaj pizza. Można pizzę z automatu kupić. No i można się wyprać też, nie? Ja tu nie będę z tego korzystał, bo ja będę korzystał tylko z marketu, moi drodzy. Idę na zakupy. Nie chcę właśnie uniknąć pokazywania auta, ale tam jest właśnie super Super U. I udałem się tam. Tam jest hotel Ibis Budget dalej. Tam jeszcze jakieś hotele. A tutaj ktoś pierze. Może uciekamy stąd, bo nas ktoś zabierze. Najważniejszy zakup, moi drodzy, ponieważ wyjechałem z domu i nie wziąłem sobie do szyb, a brudne mam szyby, więc euro chyba 60 to kosztowało. Potem wam pokażę paragon w domu, jak będę w domu. <laughs> A że jest tam Wi-Fi, to będę nagrywał filmy ci. No i tam jest ten hotelik. Tutaj zakupów reszta, czyli bardzo niewiele, ponieważ... Aha, łyżeczkę sobie muszę wziąć, bo kupiłem sobie taki deserek. Wiecie, toaleta jest blisko, także w razie czego. Taki jakiś, wiecie, ala jogurt czekoladowy z ciemnej czekolady. Czekolad noir. No i to będę zaraz jadł na śniadanie. Oraz takie chlebki francuskie. No to już wam wszystko pokazałem. Przy okazji tutaj jeszcze coś na wieczór mocniejszego, moi drodzy. <laughs> Były tam też takie energy drinki w butelkach takich dużych, plastikowych, 2 euro kosztowały. To kosztowało euro coś, więc wziąłem sobie w puszce, żeby się zgadzało z tematyką kanału, nie? Złom, czyli puszka. Dobra, to zostawiam w aucie, idę do domu nagrywać dalej. No i tak, jesteśmy już w domu. Zakupy, zaraz zobaczymy, co ile kosztowało. Także Crazy Tiger Energy Euro 5. Euro 5, gdzie on jest? Jest on tutaj. Aha. Fajny znaczek nieskończoności, że można te puszki w nieskończoność. Ciekawe, czy aluminiowa, czy jaka. Nie ma informacji. Chyba aluminiowa. O, dobra, to mamy. Także nie odwodnimy się. Jeszcze mam w aucie dwie zgrzewki wody. I jeszcze dużo wody. <laughs> Ale nastały chłody, więc następny mamy Net Vitr Triple Act Ajax. Aha, czyli do szyb 750 ml 2,60 kosztowało jednak. Wow, do szyb 2,60. A ja myślałem, że euro 60, bo tam te ceny były. No trudno. Będę szyby mył rzadziej. <laughs> Pain czekolad razy 8. Takich małych bułeczek 2,06. 2,06.
To kosztowało 2,06. Takie na śniadanie, wiecie, bułeczki z czekoladką. Nieraz je jadłem w różnych sklepach we Francji. Różne rodzaje są. Razy 8, bo są też rogaliki, nie? Oni lubią takie różne. Co tam jeszcze mamy? Także najdroższy był płyn do szyb, moi drodzy. 2,60. Ajax. Były tam chyba tańsze, ale już za późno. No i jeszcze jest krem czekoladowy, euro 12. Euro 12. To jest to. Zaraz to będę jadł sobie. Najpierw to, potem to, a potem do auta pójdę na obiad, sobie coś tam zrobię na ciepło na parkingu. No i torba mi kosztowała też 18 centów. 18 centów razem 7 euro 1 cent. Zapłaciłem to swoim własnym plastikiem. Torba, a jeszcze łyżeczkę sobie przyniosłem, żeby te desery jeść. Torba wyprodukowana we Francji, 100% z materiałów z recyklingu, także przyczyniłem się do uratowania świata. I no cóż, będę teraz wiódł normalne życie przy sobocie, tak? Zjem śniadanie, potem może jakieś kąpanie, potem leżenie i czytanie, albo filmów nagrywanie, albo oglądanie. Także jeżeli jest weekend, to powinienem odpoczywać, nie? Odpoczywam. Może pójdę na spacer wieczorem, się przejdę po okolicy, obejrzę inne hotele i tak dalej. Także do poniedziałku mam wolne, moi drodzy, i na pewno będę szedł do auta zjeść coś konkretnego, nie później. A na razie tak nalajcie śniadanie. Pamiętajcie, zapuszkowany.10, subika mu dajcie. Chłopak zaczyna. Pierwszy filmik zacząłem jego oglądać, jest dość długi, więc w połowie zatrzymałem się. Poszedłem coś kupić do jedzenia, no i będę dalej oglądał ten jego pierwszy filmik, zapuszkowany.10. Jest on w komentarzach pod ostatnim filmikiem. Wszystkiego dobrego, smacznego od zawodowego. Kawka już, no jeszcze jest kawki trochę, także kawka, coś do kawki, potem bułeczki. No i tak dzisiaj, moi drodzy, będę sobie tutaj na łóżeczku siedział i albo nagrywał coś dla Was, albo oglądał, albo jedno i drugie. Do następnego, moi drodzy. Może wieczorem coś nagram kolejnego.